Cześć, nazywam się Jan Pogłodziński i witam Cię w kolejnym materiale dotyczącym Temu. Temu ostatnio wprowadziło nową funkcję, która może całkowicie zmienić sposób prowadzenia sprzedaży. To system reklam produktowych, który działa podobnie jak Allegro czy Amazon, ale jest w pełni zautomatyzowany i wykorzystuje algorytmy Temu do optymalizacji wyników. Jeśli sprzedajesz na Temu lub dopiero planujesz rozpocząć, w tym filmie przybliżę Ci, jak działa Temu Ads, jak ustawić kampanię i jakie są koszty. Zapraszam do oglądania. Temu Ads to nowy system płatnej promocji produktów, dzięki któremu możesz zwiększyć widoczność swoich ofert w kluczowych miejscach platformy. To będą wyniki wyszukiwania, sekcja rekomendacji albo kampanie tematyczne i promocyjne. System działa w tle i automatycznie dopasowuje sposób wyświetlania Twoich produktów, aby uzyskać maksymalną efektywność reklam. Temu samodzielnie dobiera miejsce emisji tak, aby reklama była jak najbardziej trafna i skuteczna. To rozwiązanie stworzone po to, by zwiększać sprzedaż bez konieczności ręcznego zarządzania stawkami czy słowami kluczowymi. Natomiast to również może się w przyszłości zmienić, ponieważ ten system jest nowy. A jak działa system Temu Ads? Działa on w dwóch etapach. Pierwszy to okres nauki, czyli tak zwany learning phase. To czas, w którym system analizuje dane o Twoich produktach, kliknięciach i zamówieniach. Wyniki w tym okresie mogą być niestabilne, bo algorytm testuje różne warianty, aby wybrać te najbardziej efektywne. Dlatego nie wyłączaj kampanii zbyt szybko i daj jej co najmniej kilka dni na naukę. Temu rekomenduję, żeby było to co najmniej 7 dni lub określona liczba zamówień na ten produkt właśnie przez okres tych 7 dni. Drugi etap to okres inteligentnej promocji, czyli Smart Promotion. Wtedy system zaczyna działać stabilnie i skutecznie optymalizuje wydatki, by osiągnąć najlepszy możliwy zwrot z inwestycji, czyli ROAS. Warto pamiętać, że przy uruchamianiu reklam Temu system automatycznie blokuje rezerwę w wysokości 400 zł z Twojego salda sprzedawcy na poczet kosztów kampanii. Kluczowym elementem w kampaniach Temu Ads jest ROAS, czyli Return on Ad Spend. To wskaźnik zwrotu z wydatków na reklamę. Podczas tworzenia kampanii Temu Ads możesz wybrać jedną z trzech strategii, które rekomenduje Ci Temu.
Pierwsza strategia to szybki wzrost. Tutaj możemy wygenerować duży ruch przy niższym ROASie, ale naturalnie więcej wyświetleń i zamówień. Druga strategia to zrównoważone korzyści. Tutaj będziemy obserwować wyrównany ruch i średni ROAS, czyli taki optymalny balans. Trzecia strategia to stały wzrost. Tutaj zaobserwujesz zmniejszony ruch, ale wyższy ROAS i większą rentowność. System pokaże prognozowany wzrost wyświetleń i zamówień w ciągu 7 dni dla każdej z tych strategii. Dzięki temu możesz podjąć decyzję, którą drogę chcesz obrać. Możesz też oczywiście ręcznie ustawić własny ROAS, dopasować go do Twojej marży i modelu biznesowego. Bardzo istotnym elementem kampanii na Temu jest budżet reklamowy. Na Temu ustawiasz dzienny budżet reklamowy, czyli taką maksymalną kwotę, jaką chcesz przeznaczyć na reklamy w ciągu jednego dnia. Kiedy budżet zostanie wykorzystany, reklamy automatycznie się zatrzymują, ale wznawiają się o północy. Kilka zasad, o których warto pamiętać przy ustalaniu budżetu. Budżet możesz zmieniać maksymalnie 5 razy dziennie. Rzeczywiste wydatki mogą nieznacznie przekroczyć ustalony limit, ale nigdy więcej niż dwukrotność dziennego budżetu. Możesz też włączyć tryb bez ograniczeń, który pozwala systemowi działać w pełni dynamicznie, ale to rozwiązanie dla kampanii o dużej skali i na pewno warto, żeby takie kampanie pilnować i weryfikować. Jak w praktyce wygląda tworzenie i zarządzanie reklamami? Uruchomienie reklamy w Temu Ads jest naprawdę proste i szybkie. W pierwszej kolejności wybierasz produkt z katalogu, następnie określasz docelowy ROAS i ustalasz dzienny budżet. Te trzy elementy pozwalają na to, żeby uruchomić kampanię na jednym produkcie. Po zatwierdzeniu reklamy system zaczyna działać automatycznie, testując różne formaty i miejsca emisji. Ważne, reklamy nie wpływają na cenę bazową Twojego produktu. Możesz je w dowolnym momencie zatrzymać lub ponownie uruchomić. Pamiętaj jednak, że dane o kosztach i kliknięciach aktualizują się z opóźnieniem, więc efekty mogą być widoczne dopiero po kilku godzinach. W panelu Temu masz dostęp do szczegółowych raportów. Znajdziesz tam takie elementy jak wyświetlenia, kliknięcia, konwersję, sprzedaż przypisaną do reklam oraz rzeczywisty ROAS. Pamiętaj, że te dane aktualizują się z lekkim opóźnieniem, więc jeśli chcesz je analizować, rób to po pełnej dobie. I podsumowując dzisiejszy odcinek, Temu Ads to duży krok naprzód dla sprzedawców i dla samej platformy. Dzięki inteligentnej optymalizacji, prostemu panelowi i modelowi ROAS można skutecznie promować swoje produkty bez ryzyka przepalania budżetu. My już teraz wykorzystujemy Temu Ads na kontach naszych sprzedawców i zauważamy pierwsze pozytywne wyniki zwiększonej liczby wyświetleń i finalnej konwersji.
Na koniec pamiętaj, że do końca tego roku możesz skorzystać z naszej promocji obsługi konta na Temu. Musisz jedynie zarejestrować się z naszego linku i skontaktować się z nami, a wszystko znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję Ci za uwagę i za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w następnym materiale.